Witam. Jeśli należycie do tych osób, które doskonale znają filmy lub książki sekwencji zmian, to już wiecie, że myśli i uczucia tworzą rzeczywistość. Jest to fakt, niezależnie od tego, czy ktoś się z nim zgadza, czy też nie. Większość ludzi nie panuje nad swoimi myślami i emocjami. Jednocześnie każdy może nauczyć się to robić i powinien to zrobić. Nie ma bardziej twórczej chwili niż ta obecna. Tylko będąc tu i teraz możecie tworzyć swoją wymarzoną rzeczywistość. Jeśli naprawdę chcecie zmian, zabierzcie się za pracę nad sobą, a wtedy zmiany się pojawią. Pamiętajcie, że w momencie, w którym już macie rozpocząć solidną praktykę, pojawia się zwykle nagle masa przeszkód, które najczęściej po prostu są wymówkami. A to jesteście zajęci, a to macie braki finansowe, czy po prostu czujecie się zdołowani i decydujecie, że nie możecie przez to podjąć praktyki. A prawda jest taka, że często chodzi o to, że się wam po prostu nie chce. Nie macie ochoty pracować nad sobą, ponieważ wymaga to od was zaangażowania i zmiany waszych nawyków, które chociaż wam nie służą, nie wymagają od was żadnego wysiłku, ponieważ są u was automatyczne. Na kanale Sekwencji Zmian macie kompletnie za darmo ponad dwieście filmów, w których zarówno są te z samą teorią, dzięki której zrozumiecie wiele rzeczy, między innymi to, że sumienna, solidna praktyka naprawdę ma sens i daje niesamowite owoce, oraz te z naprawdę przeróżnymi technikami i metodami. Tak więc wymówka o braku finansów już tutaj odpada. Dlatego jeśli do tej pory waszą silną wymówką był brak możliwości finansowych, nie możecie teraz już się nią posłużyć. Tym z kolei, którzy nie mają czasu, gwarantuję, że jeśli mocno tego zechcą, to znajdą nawet te dwadzieścia pięć minut dziennie na początek, a utrzymanie dyscypliny umysłu ma wam towarzyszyć przez cały dzień i nie wymaga to od was dodatkowego czasu. Jedynymi warunkami są wasza chęć oraz zaangażowanie, aby pozostać uważnym i pilnować swoich myśli w ciągu dnia, zamiast poddawać się nawykowym myślom, które najczęściej niszczą wasze życie. Zmiana waszego życia zaczyna się od użycia waszej woli w celu podjęcia decyzji o zmianie kierunku waszej uwagi, a więc podejmowanych przez was myśli i uczuć. To, co myślicie dzisiaj, tworzy waszą przyszłość. Jeśli chcecie zacząć ją tworzyć świadomie, zgodnie ze swoimi marzeniami, musicie zacząć kontrolować swoje myśli i uczucia.
W każdej sekundzie zmieniamy rzeczywistość, jeśli zmieniamy nasze myśli. Nie istnieje coś takiego jak niezmienne przeznaczenie. Sami decydujecie o swoim przeznaczeniu i zawsze możecie je zmienić właśnie teraz, w chwili obecnej. Nie możecie wykreować swojej przyszłości na zapas. Nieważne jest to, jak myśleliście do tej pory, ponieważ jeśli teraz zmienicie swoje myślenie i utrzymacie tę zmianę, całe wasze życie odmieni się zgodnie ze zmianą, której wcześniej dokonaliście w swoim umyśle. To wy decydujecie i robicie to zawsze tu i teraz w teraźniejszości. Dlatego nie martwcie się, jeśli przykładowo przez całe swoje życie myśleliście negatywnie, ponieważ nie ma to żadnego znaczenia. Wystarczy, że przestaniecie myśleć w sposób nawykowy, bez żadnej kontroli w oparciu o swoją przeszłość, a przestanie mieć ona znaczenie i jakikolwiek wpływ na wasze życie. Pamiętajcie, że działa to w ten sposób zawsze, niezależnie od tego, czy wasze myśli w przeszłości były negatywne czy pozytywne. Nie ma bardziej twórczej chwili niż ta obecna. Tylko będąc tu i teraz możecie tworzyć swoją wymarzoną rzeczywistość. Każdy, kto nauczy się kontrolować swój umysł, a więc myśli i emocje, będzie równocześnie przebywał w teraźniejszości. Zastanówcie się, czy nie jest tak, że wasz umysł bez przerwy zajmuje wasza przeszłość lub przyszłość, którą oceniacie na podstawie tego, co znacie i co was do tej pory spotkało. Być może powiecie teraz, ale jak to? Mam zapomnieć o swoich problemach z przeszłości lub przestać obawiać się o przyszłość? Jak ja sobie wtedy poradzę? Jeśli takie myśli właśnie chodzą wam po głowie, postarajcie się pomyśleć o tym, kiedy nieustanne zamartwianie się w czymkolwiek wam pomogło i przyspieszyło rozwiązanie waszych problemów. Czy jedynie najczęściej je pomnożyło, dodatkowo odbierając wam również ten czas, w którym to, czego się obawialiście, nie miało jeszcze miejsca, ale wy swoimi myślami już tym żyliście. Postarajcie się zrozumieć, że zamartwianie nigdy nie może wam przynieść nic innego poza pogorszeniem sytuacji, w której się znajdujecie i maksymalnym utrudnieniem odnalezienia dobrego rozwiązania. Jeśli naprawdę chcecie pozbyć się swoich problemów, musicie zacząć kontrolować swoje myśli i emocje, zamiast pozwalać na to, by to one kontrolowały was. Moc jest w was. Zawsze macie wybór i to zawsze wy podejmujecie decyzję. Możecie się poddać swoim nawykowym myślom, podejmując je i roztrząsając, albo je odrzucić, wybierając świadomie te myśli, które są zgodne z tym, czego pragniecie.
Uświadomcie sobie, że macie wolną wolę, a więc musicie mieć możliwość wyboru. Zmiana waszego życia zaczyna się od użycia waszej woli w celu podjęcia decyzji o zmianie kierunku waszej uwagi, a więc podejmowanych przez was myśli i uczuć. Pamiętajcie, że w pracy mentalnej nie macie nad sobą szefa. Tylko wy decydujecie o tym, czy będziecie praktykować oraz o tym, czy będziecie się w praktykę angażować. Może wam na początku nie wychodzić, czy też możecie mieć trudności w skupieniu uwagi. Jednak jeśli szczerze się zaangażujecie w waszą praktykę, będziecie robić postępy. Nie jest ważne to, w jakim punkcie teraz jesteście i z jakiego punktu teraz zaczynacie. Ważne tak naprawdę jest to, co z tym zrobicie. Jeśli niezależnie od waszej sytuacji postawicie na solidną i regularną praktykę, którą potraktujecie poważnie, wasze życie zacznie się odmieniać, a wy osiągniecie swój cel. Pamiętajcie również o tym, że nie ma najmniejszego sensu porównywać swojej sytuacji czy swojego punktu wyjściowego do tego, który mają inne osoby. Nie porównujcie się nigdy do innych, ponieważ tutaj chodzi o wasze życie. Skupcie się na tym, by było ono piękne i spełnione. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.